Dzień dobry, cześć kochani. Słuchajcie, mam nadzieję, że już dzisiaj się tak nie świecę jak w ostatnich waszych pytaniach, moich odpowiedziach w tych dwóch filmach. Jednak w kamerze makijaż wygląda ciut inaczej niż na żywo. Dzisiaj przypudrowałam twarz, ale otworzyłam okno, bo słuchajcie, jest tak przyjemnie, ptaszki ćwierkają, więc jakieś dźwięki usłyszycie jadącego samochodu lub ptaszków, to musicie mi to wybaczyć, po prostu przyjemniej mi się tak nagrywa. Lecimy dalej, nie ma co przedłużać, zaczynamy kolejne wasze anonimowe pytania, moje odpowiedzi. Dobra, to będzie troszkę grubiej chyba, tak mi się wydaje, tak rzuciłam okiem na te pytania. Lecimy, zobaczymy, czy wyjdą z tego kolejne dwie <laughs> części, czy jednak dzisiaj już to skończę. Co sądzisz o życiu na kredyt? Nie mieszkam w Polsce i zauważyłam, że większość młodych ludzi w Polsce ma z tym problem. Pozdrawiam. Uważam, że to jest nic dobrego. O, życie na kredyt to nic dobrego. Oczywiście rozumiem sytuację, kiedy jakby sytuacja nas zmusza do tego, bo kredyty są po coś. Są po to, żeby pomagać nam jakby w życiu i jestem jak najbardziej za, ale neguję branie kredytów na dosłownie wszystko. Telefon, pralkę, suszarkę, wyjazd na wakacje, samochód, po prostu wszystko zakredytowane, bo no nie wiem, znaczy niech każdy robi co uważa, może tak powiem. Natomiast no ja nie popieram, jesteśmy i ja i mój mąż ludźmi, którzy nigdy nie mieli kredytów. Nie wiem, czy będziemy kiedyś zmuszeni do wzięcia kredytu, ale na razie nie byliśmy i robimy wszystko, żeby takiego kredytu nie mieć. Od po prostu pierdoły po dużą rzecz, kombinujemy pieniądze sami, zarabiamy pieniądze sami, staramy się, żeby nigdy nie musieć nic pożyczać, bo uważam, że to jest po prostu studnia bez dna i tak jest. To nie ja tak uważam, tylko tak jest. Spłacanie kredytu to jest po prostu studnia bez dna. No i tak uważam. No i nie podoba mi się to, ale słuchajcie, niech każdy żyje jak jemu się podoba. Taka prawda, taka prawda. Co myślisz o Thermomixie? Chciałabyś mieć? Nic nie myślę o Thermomixie. Milion razy byłam już namawiana na zakup Thermomixa. Absolutnie jest mi to zbędne i niepotrzebne do życia i do mojego szczęścia. Tutaj się troszkę pochwalę, bo uważam, że dobrze gotuję, że smacznie gotuję, że mam pomysły na te obiady, więc nie potrzebuję jakby takiego ułatwienia. Chciałam mieć robot planetarny, mam go i on mi w zupełności wystarcza, żeby moje jakby fantazje kulinarne rozwijać. Piekarnik i nic mi więcej nie trzeba tak naprawdę. Dobra kuchenka, garnki, patelnie i wystarczy, więc absolutnie nie chodzi mi po głowie Thermomix. Nawet jakbym go dostała w prezencie, o zakład idę, żeby stał i się po prostu kurzył. Dobra, czy chciałabyś zrobić w przyszłości kolejny tatuaż? Często mi to chodzi po głowie, ale tak szybko, jak wpada ta myśl, tak szybko z głowy wypada, więc nie myślę. Jestem chyba jedną z nielicznych osób, która zrobiła sobie jeden tatuaż i na tym jednym zatrzymała się.
Pamiętam, jak robiłyśmy ten sam tatuaż, ja, moja siostra i moja kuzynka. No i one od tej pory już mają kilka tatuaży, a ja dalej zostałam przy jednym, więc jakoś mi po prostu nie ciągnie, więc nie mam pojęcia. Może mi kiedyś wpadnie coś do głowy, jak nie, to nie, nie myślę nad tym, o może tak. Dobra. Zauważyłaś, że spadły Ci zasięgi? Czy jakoś Cię to demotywuje? Oczywiście, że zauważyłam. Tak, demotywuje mnie to, dlatego nie wiem, czy nie zauważył... Demotywuje, źle powiedziałam. Motywuje mnie to. Motywuje mnie to. Zauważyłam, że spadły mi zasięgi. Oczywiście nie bez powodu. Zostało to spowodowane tym, że dodawałam po 3 filmy w miesiącu. Więc się nie ma absolutnie co dziwić. Na wszystko trzeba pracować. Na wyświetlenia i na oglądalność również. I jak widziałyście moją przemianę, jeżeli chodzi o powrót tutaj na YouTube w sierpniu, dodałam 20 filmów w sierpniu, to ten sam wynik chciałabym utrzymać we wrześniu i teraz tego się trzymać. Żeby te filmy naprawdę były systematycznie, żeby ich było więcej, ale ja powiem Wam, że ja jestem jak taka, ja działam troszkę jak takie koło, które się rozkręci. Jak ja już wpadnę w jakiś ciąg czegokolwiek, to ja mówię o diecie, ćwiczeniach, nagrywanie na YouTube, pracy, to ja po prostu wchodzę w ten tryb i już to ciągnę. Jeżeli oleję, to to już trwa i trwa i to dotyczy każdej części mojego życia, więc jak wiem, że od sierpnia się wkręciłam i cały ten sierpień przez to przebrnęłam, już mi to weszło, po prostu już wiem, że tak działam i wrzesień też taki będzie. Jak sobie odpuszczę, to wtedy będziecie widzieć, że już jest spadek po prostu. Więc tak, mnie to nie demotywuje, zauważyłam spadek i mnie to mega zmotywowało. Dobra. Czy w starym dobrym małżeństwie normą jest seks raz na 2-3 miesiące? Czy to jakaś patologia i uważasz, że powinno się to robić znacznie częściej? Wiem, że to wszystko zależy, ale pytam o Twoje zdanie na ten temat. Moje zdanie, w ogóle patologia to jest okropne słowo, bo nie uznaję nawet patologię, nie wiem, seks raz w roku albo w ogóle nie uprawianie seksu. Uważam, że jak często uprawiamy seks zależy od naszych potrzeb, predyspozycji, samopoczucia, wszystkiego po prostu. Na przykład ja mam wtedy ochotę na seks, kiedy wszystko jest u mnie w porządku i jestem spokojna. Ja nie mogę mieć psychiki gdzieś zachwianej, myśli miliona i wtedy odreagowuję. Nie. U mnie spokojna głowa równa się też seks. Natomiast kiedy mam taki natłok obowiązków, to ja Wam to mówiłam, to jest 2 tygodnie bez seksu i nie ma żadnego z tym problemu, po prostu nie mamy na niego ochoty. Nie szukam tutaj wtedy, <gasps> może coś jest nie tak, może nasz związek się rozpada. Nie, bo mamy na niego ochotę, to go uprawiamy, nie mamy, tego nie uprawiamy. Ja Wam już to mówiłam, że po porodzie z Łucją miałam taki stres, czy to z Ignaciem, właśnie nie pamiętam po którym dziecku, że cały rok nie uprawialiśmy seksu, cały rok. Bo ja byłam tak zestresowana, mój mąż absolutnie nie nalegał, ja się tego bałam mega. Więc uważam, że uprawiajcie seks tak często, jak Wam się to podoba. Chyba że jedno chce, a drugie nie. No to wtedy trzeba rozmawiać. To już milion razy mówiłam. Wtedy trzeba o tym po prostu otwarcie rozmawiać.
Największe czerwone flagi u faceta, największe czerwone flagi u faceta, oszust, kłamca i taki bajerant, gdzie widzisz, że to po prostu kłamstwo aż się uszami wylewa, że cię bajeruje, robi cię po prostu w konia i uważa, że jesteś słodką idiotką, która to po prostu przełknie i uwierzy w to wszystko, co on mówi. Nienawidzę takich facetów, nieszczerych, nieprawdziwych. Ja naprawdę wolę, żeby ktoś był gburem całe życie, ale był uczciwy, prawdomówny, niż żeby był super słodkim, uśmiechniętym czarusiem, bo takich czarusiów nie lubię i to są moje największe czerwone flagi. Złapanie faceta na kłamstwie, na jakimś takim lawirastwie, wiecie, o co chodzi? Jak ja to już wyczaję, to jest dla mnie absolutnie skreślony typ i już na pewno nie patrzyłabym na niego pod względem mój partner, nigdy w życiu. Kto jest twoim najgorszym wrogiem? Nie kto. Nikt nie jest, żaden człowiek nie jest moim najgorszym wrogiem. Moim najgorszym wrogiem są słodycze. Zdecydowanie jest to mój wróg i mówię to o wszystkich słodyczach, nawet tych, słuchajcie, mega fit, ekstra, bez cukru, bo ja się nie potrafię zatrzymać przy jednym. Więc staram się naprawdę mega ograniczać to, bo jak ja już usiądę, to lepiej po prostu nie mieć za dużo w domu. Więc to jest mój największy wróg. Okej. Czy masz drugie imię? Nie, nie mam drugiego imienia. Jestem po prostu Karolina. Czy kiedykolwiek uprawiałaś seks w aucie? Tak, zdarzyło mi się z moim mężem ze dwa razy na pewno, bo dwa po prostu pamiętam, dwa razy. No i chyba te dwa tylko były, ale to już dawno, dawno i uważam, że nic w tym nie było fenomenalnego, więc zdarzyło się. Co byś zrobiła, gdybyś zerkła do telefonu męża i zobaczyła, jak ogląda inne kobiety w internecie? Porozmawiałabym z nim, czy czegoś mu brakuje, czy to po prostu ogląda, bo są atrakcyjne i po prostu cieszy swoje męskie oko. Nie reagowałabym jakoś, no na pewno nie już w wieku 36 lat i po tylu latach małżeństwa i bycia razem nie reagowałabym w sposób co? A, ona jest ładniejsza ode mnie, a! Pewnie bym tak zareagowała, jakbym miała 15 czy 16 lat, natomiast teraz bym się męża zapytała, dlaczego w ogóle, co takiego cię tam pasjonuje? Tak jak mówię, może po prostu chcę sobie popatrzeć na ładne kobiety i to wcale nie oznacza, że ty jesteś brzydką kobietą, wiecie jak to jest, to wcale tak nie jest, to tak jak wszyscy wzdychali do Marilyn Monroe i każdy facet chciał mieć Marilyn Monroe, a ten, co z nią był, to ją zdradzał. I ten drugi powiedział, jak to Boże, miał taką boginię przy sobie, a ją zdradzał. No bo jak już ta bogini, ten cud świata jest twój, załóżmy, że ty jesteś tą boginią i cudem świata dla swojego męża, nie oznacza to, że inne nie są kobiety atrakcyjne. Ty już jesteś w jego zasięgu, jesteś jego. A to wszystko, co jest gdzieś z boku, kusi. No i pozwól mu po prostu na to patrzeć. Kobiet jest milion pięknych, to ty patrz na mężczyzn. Po prostu odbij piłeczkę, jak ci to przeszkadza. I zrób tak, żeby on zauważył, że ty obserwujesz piękne, umięśnione torsy męskie i tak dalej. Ja bym w tą stronę po prostu zagrała, ale na pewno bym się nie złościła i nie denerwowała, bo oglądanie pięknych kobiet nie znaczy od razu zdrady i nie wiadomo czego. Jakie jest twoje największe marzenie? Być w życiu szczęśliwą. Tak po prostu, a pod to wiecie, że masa rzeczy można podpisać. Po prostu być szczęśliwą.
Czy myślisz, o to już było. Co sądzisz o facetach, mężach, którzy nie chcą zaprosić swojej żony na randkę? Nic o nich nie sądzę. Sądzę, że jeżeli żona chce być zaproszona na randkę, to powinna to mężowi powiedzieć. Niestety chłopy są mega proste, w ogóle nieskomplikowane. Przepraszam, mam nadzieję, że nie obrażam żadnego mężczyzny, ale taka prawda. I oni naprawdę nie czytają nam w myślach. Już do tego dorosłam, że oni absolutnie nie, jak powiesz, co ci jest, kochanie, odpowiadasz nic. To on naprawdę myśli, że jest nic. A jak będzie tylko ciągnął ten temat, no ale widzę, że coś ci jest i usłyszę znowu, no nic mi nie jest, to po prostu odpuści. Uwierzcie, że tak to wygląda i ja dalej tak robię, na przykład, co ci jest? Nic. Ale już wiem za chwilę, aha, no i on zrozumiał, że nic, więc idę, no bo ty tak rzadko mnie przytulasz, albo bo jak ostatnio rozmawialiśmy, to miałam wrażenie, że mnie w ogóle nie słuchasz. Mówię, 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 bardzo dużo mówię, więc mówcie, po prostu o tym mówcie, gadajcie. Chcesz być zaproszona na randkę? Powiedz, kochanie, słuchaj, jak pracujesz w sobotę? Zarezerwuj nam jakiś fajny stolik, bo ja chcę się dzisiaj wystroić, założyć szpilki, chcę z tobą gdzieś wyjść, chcę, żeby wszyscy zobaczyli, jaką masz fajną żonę, chcę z tobą miło spędzić czas, dawno nie randkowaliśmy. Po prostu powiedz mu, wiem, że to może mało atrakcyjne, albo napisz mu liścik, wsadź mu pod poduszkę i napisz, kochanie, chciałabym, żebyś zaprosił mnie na randkę, może mnie zaprosisz. No po prostu, no musimy mówić. Okej. Wymarzona randka to randka, gdzie już na takich byłam dwóch z mężem, gdzie nie musimy na noc wracać do domu i gdzieś sobie nocujemy sami, bez dzieciaków, jest taki luz blues, cisza, spokój i możemy się północy całować. Bo wbrew pozorom powiem Wam, nie wiem, czy też to zaobserwowaliście, bo my z mężem już to zaobserwowaliśmy nieraz, że w małżeństwie częściej uprawia się seks niż się całuje. A całowanie jest takie miłe i przyjemne i fantastyczne i ja Wam powiem, że jak wyjeżdżamy na takie wyjazdy, to każdy myśli, że ło, tam to się dopiero dzieje, w sensie dziki seks. A nieprawda, my ostatnio północ się całowaliśmy, będąc razem. Jak nastolatki się czuliśmy i to było niesamowite. Odważyłabyś się na skok ze spadochronem? A powiem Wam, że ta mało odważna i w ogóle nie taka rozrywkowa Karolina odważyłaby się na skok ze spadochronem. Jest to jedyna rzecz, którą chciałabym zrobić. Jakie jest Twoje największe marzenie? No to nie jest moje największe marzenie, bo chciałam powiedzieć, że może pod to bym podpięła, ale tak, ze spadochronem bym skoczyła. Na bungee bym nie skoczyła, ale ze spadochronem tak, chciałabym skoczyć. Czy chciałabyś zamieszkać gdziekolwiek indziej niż mieszkasz? No jedynie, mówiłam Wam już kiedyś, Kotlina Kłodzka, okolice. Kłodzko, Kudowa Zdrój, Polanica Zdrój to jest tereny, które znam już na pamięć. Byłam kilkanaście razy, mój mąż to tam się prawie że wychowywał. Każdy zakamarek mi pokazał, miejsca popularne i te mniej popularne. Jestem zachwycona tym rejonem, ale najchętniej w jakiejś takiej małej wioseczce, wiecie, typu, nie wiem, Duszniki Zdrój, jakieś takie coś małego gdzieś tam, co się mieści i tak. Mhm. Dobra.
Tylko nie wiem, co bym miała tam robić, żeby zarabiać pieniądze. I to jedyne, co nas zatrzymało, żeby nigdy tam nie wyjechać. No dom też oczywiście, ale tak, żeby nie wyjechać tam na dłużej, to nas tylko zatrzymuje to, że jednak trudno by nam było tam finansowo dawać radę, by trzeba było iść do zwykłej, normalnej pracy. Natomiast no, nas praca jednak trzyma, dosłownie na naszym podwórku. Okej. Kolejne pytanie. Jesteś piękną kobietą, wspaniałą mamą i żoną. Jak udaje Ci się tak świetnie planować każdy dzień? Dziękuję. Nie każdy dzień planuję świetnie. Niektóre dni mam naprawdę takie mega rozszarpane przez naszą pracę, bo okazało się, że dzisiaj mam mieć wolne, a jednak idę do pracy, na przykład dzisiaj znowu tak jest. I nie każdy dzień mam jakoś perfekcyjnie zaplanowany. Na pewno mam zaplanowane to, co jest z dziećmi, kto je odbiera, przyprowadza, odrabia z nimi lekcje, co będą dzisiaj jeść i w co jutro pójdą ubrane i czy mają plecaki spakowane. Po prostu, no nie wiem, taki harmonogram dnia, po prostu staram się mieć tą rutynę dnia codziennego i ja uwielbiam tak żyć, pod jakiś rozpisany plan. Niektórzy wolą być spontaniczni, a ja lubię mieć naprawdę wszystko zaplanowane i myślę, że to jest clue tego wszystkiego i sedno tego, że jakoś tak wszystko sobie potrafię zaplanować. A też jestem piękną, wspaniałą mamą, żoną, dziękuję przepięknie. W ogóle widzicie tylko mnie ułamek sekund, a takie słowa cudne, no dziękuję, to jest bardzo miłe. Okej. Kolejne pytanie. Czy myślałaś nad powiększeniem ust lub piersi? Piersi mówiłam Wam, że dawno myślałam, tak? Jednak stwierdzam, że moja postura, moja figura lepiej wygląda z małym biustem. Ja bym się czuła większa, mając większy biust, a na tym mi nie zależy. Nad ustami myślałam, ale bardziej nad zrobieniem tylko takiego delikatnego konturu, bo jednak ja nie mam malutkich ust i nie narzekam na wielkość swoich ust, więc usta pewnie kiedyś tak, bo z wiekiem one wiadomo też już nie są takie pełne. Natomiast piersi wątpię, że kiedykolwiek na to się decyduję, bo skoro ta myśl mi odeszła, a wykarmiłam dwójkę dzieci i mam niewielki biust i ta myśl mi odeszła, to raczej wątpię, że ona przyjdzie jakiegoś dnia. No dobra, kolejne pytanie. Czemu Twoja siostra nie nagrywa na YouTube? Dlatego, że twierdziła od zawsze, że to nie jest dla niej. Potem nagle po obserwacji, podejrzewam mnie, stwierdziła, że może jednak spróbuję. Ja ją wtedy bardzo w tym wspierałam. Mówiłam, słuchaj, ja Ci pomogę, tu zrobisz film, tam go prześlesz, tutaj to, tu sro, tu owo, wszystko jej wytłumaczyłam. No i po prostu pewnego dnia stwierdziła, że to nie jest dla niej znowu. Po prostu sprawdziła, to tak jest. To tak jak idziecie, stwierdzacie, że od dzisiaj będziecie chodzić na basen 3 razy w tygodniu. Nagle stwierdzacie, że to nie jest dla Was. Będziecie ćwiczyć, nie wiem, jogę. Musicie sprawdzić, żeby wiedzieć, czy coś jest dla Ciebie, czy nie. No i ona stwierdziła, że to nie jest dla niej, po prostu. I odeszła. Jak rozmawiać z dzieckiem o seksie i sprawach intymnych? Bardzo normalnie. Jeżeli Ciebie wstydzą takie tematy i wstydzisz się rozmawiać nawet z mężem, to ja bym Ten temat najpierw przegadała z jakimś terapeutą, psychologiem, żeby pomógł Wam się otworzyć. Bo jeżeli Wy jesteście mega otwarte, tak jak ja na przykład w tej chwili mówię do Was o seksie bez żadnego skrępowania, to ja tak samo będę z dziećmi rozmawiała o tym seksie. I po prostu myślę, że tak na luzie, na spokojnie, na najprostszych przykładach. Nie wiem, w jakim wieku są dzieciaki, z którymi chcesz rozmawiać, czy to już jest ten etap, że już myślisz, podejrzewasz, że będzie ten pierwszy raz, czy to jest etap, że obawiasz się, że może się to niedługo zdarzyć, czy już się spotyka z tą dziewczyną, chłopakiem, no bo wiecie, to już jest taki czas, kiedy dzieci powinny wiedzieć, co to antykoncepcja, jak się zachodzi w ciążę i jak uniknąć niechcianej ciąży, chorób wenerycznych i tak dalej, więc to już jest ten etap, że na pewno już się powinno rozmawiać. No po prostu delikatnie i spokojnie, z uśmiechem na twarzy i mówiąc o tym jak o czymś całkowicie naturalnym. Tyle mogę doradzić. Czego ostatnio szukałeś w Google? Szukałam w Google telefonu Samsung Galaxy S23 Ultra, etui do tego Samsunga. Szukałam Samsung Galaxy Watch, ten zegarek, dlatego że u nas jak wszystko się zmienia na okrągło, słuchajcie, pojechałam kupić dwa telefony, wyszłam bez telefonów, mieliśmy w poniedziałek jechać po te telefony, pan zadzwonił, że nie ma dwóch czarnych, więc jeszcze czekamy, ale w trakcie stwierdziliśmy, że może byśmy jeszcze zegarek dobrali. Zaczęliśmy czytać o tych zegarkach, pan idzie na urlop teraz tygodniowy, więc dopiero jak wróci, idziemy podpisać umowę i prawdopodobnie będzie to zegarek, telefon i telefon. Ale jeszcze nic nie mówię, bo u nas wszystko się zmienia, po prostu tak, przychodzi myśl i... Znaczy telefon biorę na pewno, to na 100%, ale czy będzie jeszcze do tego zegarek, to zobaczymy. Więc to była ostatnia rzecz, jaką sprawdzałam na Google. Czy zdarzyło Ci się, że myślałaś o rozwodzie z mężem? Nie, aż o rozwodzie nie, ale rzuciłam. Na początku małżeństwa byłam taka chora, wiecie, to tak trochę człowiek jest jeszcze taki niedojrzały. I miałam coś w tym stylu, że jak się kłóciliśmy, to mówiłam, złożę papiery o rozwód, rozwiodę się z tobą. Takie, wiecie, gówniane straszenie. O nic tak naprawdę, zaraz się godziliśmy, więc nie. Serio, żebym myślała o rozwodzie, nie mówiąc tylko tak, żeby kogoś przestraszyć, to nie. Zdarzyło Ci się, że koleżanka przedstawiała się do Twojego faceta? Zdarzyło się, ale to był mój mąż, właśnie ten aktualny, ale mieliśmy lat, on 18, ja 16, tak. To zdarzyło się. Tyle, że to było, dawałam mężowi, który jest absolutnie cichociemny. Przepraszam. Dawałam mu znać, że ej, ona cię podrywa. On mówił, no co ty, jest po prostu miła. A ja wiedziałam swoje, ale to była impreza, to był też alkohol, więc ja kontrolowałam tą sytuację. Następnego dnia już nic takiego się nie wydarzyło, ale tak, zdarzyło się. Po prostu puściłam to mimo uszu. Faceta też trzeba sprawdzić, słuchajcie, czy pójdzie, czy nie pójdzie, jak zareaguje. To on powinien gdzieś stawiać też granicę, halo, mam kobiety, tak? A nie tylko my. Dobra, kochani, na dziś wystarczy, bo ja muszę uciekać do pracy. Widzimy się w czwartej części jednak filmu, na pewno za jakiś czas. Teraz pomiędzy dodam jakieś inne filmy, żebyście tylko nie oglądali na okrągło pytań i odpowiedzi. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!